Trwa szczyt klimatyczny TOGETAIR, a ze mną jest już kolejny gość, tym razem pani Marzena Nowogródzka, dyrektor Departamentu Zrównoważonego Rozwoju Banku PKO BP. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
W takim razie zacznijmy może od tego, jakie jest podejście banku w ogóle do transformacji energetycznej, do zrównoważonego rozwoju.
Transformacja energetyczna jest filarem, jednym z filarów naszej strategii biznesowej na lata 2025-2027. W strategii tej założyliśmy, że chcemy finansować co najmniej 20% rynku transformacji energetycznej, wspierać klientów w tym finansowaniu i podzieliliśmy to na trzy główne filary. Pierwszy to jest finansowanie energetyki, zarówno zawodowej, jak i rozproszonej. Drugim filarem to jest dekarbonizacja nieruchomości naszego portfela kredytów hipotecznych, a trzecim to jest leasing aut elektrycznych. W zakresie energetyki i nieruchomości zrobiliśmy krok dalej. Jako jeden z dwóch banków w sektorze polskim opublikowaliśmy już plan transformacji zgodny z dyrektywą CSRD, w którym określiliśmy takie dźwignie biznesowe, które pozwolą nam osiągnąć cele wyznaczone na 2030 rok. W odniesieniu do sektora energetycznego, wytwarzania energii, określiliśmy sobie cel obniżenia emisji o 47% na 2030 rok w odniesieniu do 2023. I tutaj ścieżką referencyjną była taka ścieżka Międzynarodowej Agencji Energii. Natomiast w odniesieniu do nieruchomości, portfela nieruchomości, ten cel wynosi 31% obniżenia emisyjności. I tutaj opieraliśmy się o ścieżkę kremową.
A czy to były i są dla Państwa takie duże wyzwania, ciężkie do zrealizowania?
W odniesieniu do energetyki podejście bazowało na rozmowie, na dialogu i określeniu strategii największych firm energetycznych w Polsce, czyli takie indywidualne podejście. I naszym zamiarem w 2030 roku jest finansowanie OZE oraz instalacji gazowych. Taki miks pozwoli nam na osiągnięcie celu na 2030 zgodnie z tą ścieżką referencyjną Międzynarodowej Agencji Energii. Trochę trudniej było nam określić cele i osiągnąć je w odniesieniu do portfela nieruchomości mieszkalnych w naszym portfelu. I to jest trudniejsze wyzwanie, dlatego że Nasze budynki w Polsce w większości pochodzą sprzed 1990 roku, są w złym stanie i potrzebują gruntownej termomodernizacji. Często barierą jest po prostu bariera ekonomiczna, mieszkają w niej osoby starsze, bez tak zasobnego portfela kredytowego i my sobie tutaj założyliśmy działania, wsparcie poprzez kredyty celowane dla klientów chcących termomodernizować budynki, pozyskiwanie świadectw energetycznych i budowę nowych domów, których emisyjność jest niska.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem była pani Marzena Nowogródzka, dyrektor Departamentu Zrównoważonego Rozwoju Banku PKO BP. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.